Cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie, ja jestem sepleniący się Oskar i witam was w kolejnym filmie z Forza Horizon 5 dodatku Hot Wheels, w którym jedziemy sobie Alpinem A110, bo nie mogę jeszcze jeździć szybszymi autami, więc musicie mi to wybaczyć. Lato, lato, lato jest gorące i gorące są też przeceny na Eneba.com. Jeżeli chcecie zyskać Forza Horizon 5 taniej, możecie wpisać kod MARQUIS przy zakupie i macie wtedy 3% zniżki. Najnowsze F1 22? Żaden problem, na to też masz 3% zniżki. Macie zniżkę na wszystkie gry wyścigowe, na wszystkie gry MMORPG, na wszystkie gry FPS, co tylko sobie wymarzycie. Pamiętajcie o kodzie MARQUIS, który daje wam 3% zniżki przy zakupie. No ale jak widać da się na powietrznym torze nawet 4 paki tym cisnąć. Także no nie ma tragedii, słuchajcie. O Jezu, jak to przyciąga. <laughs> Jesteśmy na wodospadzie? Byliśmy? O, teraz trzeba szybko tutaj przejechać, dobra. Łe, no i daliśmy radę, co? Dobra, słuchajcie. Pomiędzy ostatnim odcinkiem, znaczy ostatnim a tym, który teraz nagrywamy, troszeczkę sobie grałem. Troszeczkę sobie grałem, żeby wiecie, odblokować więcej tras, wiedzieć, co ma się robić, powiedzmy, w tych misjach i tak dalej. I może na początku skupmy się na strefie, którą mam zrobić tutaj. To jest strefa pomiarowa, 201 na godzinę mam zrobić odtąd dotąd. Dobra, no to może wystartujmy sobie stąd. Ja nie wiem, czy ja tym autem się 200 rozhulam. Tym autem chyba nie dam rady z tego zrobić. Nie. To ledwo 200 na godzinę robię.
Turn sharp left.
O! Czekaj, zrobiłem? No nie, 202 było chyba. Ty, no 3 gwiazdki zrobiłem, ale wiksa.
When it is safe to do so.
No i dobra. Jeszcze 34 te całe odznaki czy medale i będziemy mieli nowy rozdział. No ale dobra, no to teraz zajmiemy się tą historią właśnie, którą tutaj mamy, słuchajcie. I ona jest, słuchajcie, przy festiwalu tak naprawdę. Więc jakoś specjalnie odjeżdżać nie trzeba.
Destination.
I have arrived my destination.
We're going to make a documentary about Hot Wheels history. Come on, I'll need your help.
No, tylko 5 misji, no to spoko.
So, where's our special guest? The Hot Wheels expert.
<laughs> Haven't figured it out yet, have you? Get in!
O, lecimy sobie Camaro. Okej, to jest jakiś wyścig.
Just look at this place. <laughs> It's like a childhood dream come true. I thought I'd
Przy okazji zróbmy sobie zdjęcie. No przecież nie można sobie odmówić zrobienia zdjęcia różnym samochodom.
bring along a few friends who wanted to show off their Hot Wheels inspired cars. So I've got some fact sheets here. You get to learn along with the audience. I'll just hit the record button and...
I'd never have guessed, Hayley.
Stick with me, kid. The biggest Hot Wheels expert on Earth is about to take you to school.
O!
It all started with Elliot Handler, who saw the toy cars his son played with and thought to himself, I could make something better. You see, right from the very beginning, Elliot envisioned a toy car that looked cool and rolled fast, making it that much more fun to play with. At the time, there was nothing out there like that. Handler brought in former rocket engineer Jack Ryan and General Motors car designer Harry Bradley to help. And between them, they made the first 16 cars, known as the Original 16. Jack's team developed the stainless steel axles and Delrin hubs that allowed the cars to roll super fast, while Harry made them look super eye-catching.
Już w dupę.
Harry and Jack's contributions became the pillars of Hot Wheels, performance and design. The first car off the production line was a custom Camaro, a lot like the one you're driving right now.
See what you did there.
Yeah, and another of the original 16 was the custom Fleetside, based on Harry's custom Chevy El Camino. Most of those early designs were inspired by
Chevy El Camino nawet fajne.
which were popular in California car culture at the time. After Harry Bradley, more designers joined the team, like Ira Gilford from Chrysler, who did the Twin Mill, and Larry Wood from Ford, who designed the original Bone Shaker. But
Dobra, ale daj się ścigać, skończ już gadać, słuchaj.
one thing above all, roll really, really fast on plastic track.
Ludzie i tak tego nie słuchają.
Search.
Research? I memorized this stuff when I was 6 years old. One reason why Hot Wheels are so eye-catching is because of a special paint called Spectraflame. They used a transparent lacquer applied over a polished zinc plating, which gave it a totally awesome metallic effect.
Ja tu ledwo co jadę.
Since then, Hot Wheels has broadened and developed its paint techniques to support a variety of looks and effects. Fascinating stuff, right? Another detail was the red stripe on the tires, like the one you're driving now. They called them red line tires, and they look so cool. Red line tires are a defining characteristic of this era and are really sought after by collectors.
Ej, dobra, bo ja już mam mało czasu, muszę to skończyć szybko, nie? Oby tu zaraz gdzieś meta była, kurna. O, jest, dobra. Dobra, nice, to będą 3 gwiazdki.
Nice drive.
Już myślałem, że nie zdążę.
Here, take the Nash Custom 1957, winner of the Legends Tour 2019.
Thanks.
Okej, czyli autko wygrałem.
Hey, let's do this again soon.
Teraz mam misję rozwalić dmuchany czołg, który jest na dole mapy, na zimowej strefie oczywiście. No to let's do this shit, nie? Dobra, ale zmieńmy sobie samochód na Hot Wheels oczywiście.
In 100 meters, turn right.
To my już zdobyliśmy w ogóle wszystkie chyba te, wiecie, odznaki całe. Jeszcze 4, o, i będę miał następną rangę Hot Wheels. W końcu wyrwę się z amatora. Dobra, dawaj, rozwalaj mnie ten czołg.
You have arrived at your
No i pięknie, rozdupczony.
Will be popular in the academy.
A się Okej, zatrzymam się w miejscu, wytyfy.
Ale called. You're ready for the next qualifier.
Nie mam pytań.
Don't want to keep her waiting. Complete this and I'll upgrade your rank to pro. I'll let Alejandra know you're on the way.
Wow, spokojnie, spokojnie.
¿Qué onda, amigo? I was looking through Haley's old Hot Wheels catalogs and I might have something, but I need you down here, like, right now.
You know? <laughs> I think I'm funny.
Słuchajcie, to nie było trudne dostać się do tej drugiej
You have arrived at
kwalifikacji do klasy A, Pro. <laughs>
Haley says she's always wanted to see what this thing can do on this scale. So for that, I think we need to take it surfing. For your next qualifier, you'll need to prove you can take on the water flumes at high speed. Let's go.
No dobrze, teraz jedziemy tą śmieszną ciężarówką, którą kiedyś osobiście miałem.
Surfing is all about balance.
Ale to fajnie brzmi.
First flume coming right up.
Szybko jadę. W tej wodzie.
Ah! Let me put the window up. Keep going, keep going.
Oż dupę. Ta. I'm gonna keep going. No, I'm not. No dobra, no to surfujemy.
First coming right up.
Balans? Jaki tu balans, ty?
Ah! Let me put the window up. Keep going, keep going.
O! No, bo to ma napęd na tył. Dobra, nice.
Okay, first flume down.
Daliśmy radę.
Take on a few more before I can sign you up for the next rank. Go, go, go.
No, nie słyszałem cię wcale, słuchaj. Co do mnie mówiłaś.
Head straight on here. We'll take the speed boost to the top and skip the queue.
Okej. Speed boost. No to dawaj mi tego boosta.
No, dostać się do następnego celu. No to raczej oczywiste.
Okay, next flume coming right up. Remember, you want to move with the water, not against it.
Okej, nie pod prąd, no to oczywiste. To będziemy szybciej jechać. O, pięknie.
Surf's up! No, wait, surf's down? Is that right? We don't have that expression in Spanish. <laughs> Head
Aha, <laughs> dobra, dałem radę.
to the ravine.
Pół minuty.
Almost there now.
Pół minuty na dostanie się do celu w 3 gwiazdkach. Dohamowywanie się lewą nogą. Kurde, 20 sekund. Dawaj.
In 400 meters, you will arrive at your destination.
Dobra, damy radę, nice. Już myślałem, że nie dam rady, serio.
Ah, that was amazing! Looks like you're going back to school at the academy. You're a pro rank now. Oh, and you can keep the Diora.
I Diora jest nasza. Mamy tą fajną ciężarówkę. 3 gwiazdki są i ja jestem zadowolony.
You made it through the qualifier. You are now officially an Academy Pro. I've added all the new events to your schedule. Something tells me you're going to love these. How would you like to learn a bit more about Hot Wheels? Want to learn about the famous orange track?
Absolutely. Be there soon.
Now that you're pro ranked, we're ready to take the faster cars out of the garage. Don't get me wrong, we're going to hit some eye-watering speeds up here, but we have to do this carefully. Each time you rank up at the Academy, I'll let you drive faster and faster cars.
No to oczywiste, nie? Ale jesteśmy teraz w klasie A, więc już mamy trochę szybsze auta. Lucek zastanawiał się, po co mamy ten miernik przechyłu, powiedzmy. Ten wiecie, no to główienko, co jest na środku ekranu. Do czego to służy? Służy to do tego, żebyśmy wiedzieli, w jakiej orientacji się znajdujemy, czy jedziemy do góry nogami, czy jedziemy bokiem w stosunku do normalnego postrzegania mapy, czy jedziemy normalnie. Oczywiście da się to wyłączyć. Wejdziemy sobie w ustawienia, ekran i rozgrywka i mamy wskaźnik przechyłu Hot Wheels. I ja sobie to często wyłączam. Włączyłem to tylko do tej misji. Rozejrzyjmy się tu trochę. Tu mam 90% ukończone. Co jeszcze? Przejedź w czasie poniżej 3 minut do przystanku Hot Wheels. Od przystanku Hot Wheels do smoka na szczycie w samochodzie klasy B. No dobra, nie ma problemu. Sobie to przypnijmy. I co mam najszybszego? Szybkość 56,8. Dobra, 6,8. Przyspieszenie 8,1. Dobra, bierzemy tą Subarynę. No to jazda, zobaczymy, czy damy radę.
Tak, czas już się nalicza. A my dajemy z siebie wszystko. Dobra, 340, no te Subaru szybciej nie pojedzie. Ale mamy jeszcze 2 minuty 50 sekund, to myślę, że nie będzie źle. Ono jest bardzo przyczepne. No bo jest napęd na 4 koła, wiadomo, Subarowy napęd. To niezły napęd. I ogólnie jest szybka. Jak na samochód w klasie B, jest bardzo szybki samochód. Dobra, mamy jeszcze 2 minutki i pół.
In 400 meters, turn sharp right. Turn sharp right.
No i piękna nawrotka, proszę bardzo. Tak to się robi w Poznaniu. Jeszcze okrągłe 2 minuty. Nie no, raczej na luzie dam radę. O nie, teraz pod górkę będzie. Ale mimo wszystko ma moc. Ma siłę, nie gaśnie, to dobrze. Bardzo dużo samochodów w klasie B, którymi jeździłem, no pod górkę miało problem. Pod jakąkolwiek górkę.
In 400
Często nie miały mocy, żeby się podnieść, przez co gasły po prostu. O nie! Ale to turbo źle zrobiłem.
turn right.
To nie asfalt, synu, tylko plastik. O, już widzę go chyba. Tak. To jest on. Ja mam jeszcze minutkę. Łe! To z palcem w pupu. Damy radę i będziemy mieli 100% ukończenia pierwszej klasy. Pięknie. Dziękuję bardzo. Łowca smoków B. Teraz jak sobie zajrzymy tutaj, to mam 100% ukończenia, proszę bardzo. I odbieramy sobie te wszystkie nagrody, o których marzyłem, czyli na przykład tą koszulkę. Ten samochód już mam. To będę miał kolejny, spoko. Kask amatorski. Bardzo ładny. Kombinezon, proszę bardzo. Stąd wszystko. Teraz mamy niebieską bluzę, bardzo ładna. Spódnica, no to raczej nie dla mnie, ale odbiorę. No i czapeczka, też moja pikna. Dobra, tutaj mamy 2% ukończenia, troszeczkę więcej już jest tych misji, wiadomo.
I też jest Hot Wheels do wygrania. Te wszystkie, które już mam. O, to jest chyba jakiś nowy samochód, tak mi się wydaje, ten Schupan 962CR. No cóż, tutaj jest kolejna misja. No dobra.
Come on, let's take this monster for a spin.
O, mamy Twin Wheela, no to nice. Dwa silniki V8.
Careful. Technically, that's more than 1,400 brake horsepower you've got there.
1400 koni? Proszę cię, chleb powszedni. Ja do pracy na co dzień jeżdżę takim autem.
As I said, Hot Wheels have always been designed to go really fast on plastic track.
Bugatti Chiron to się chowa.
So, what do you do with the track? Well, you make it in segments and whatever they like.
Ale to ma długą siódemę. O.
They fed a and a speed brake to slow them down for tight turns.
No i co ty robisz?
You could even
Strasznie miota tymi autami, jak się wjeżdża na tą samoprzylepną drogę. Ale okej, jesteśmy szybsi niż wszyscy praktycznie.
bank turns, gravity drops, trestle bridges, chicanes, crossovers, counters, side-by-side racing launchers.
O, ten Hot Wheels z przodu jest bardzo szybki. Ja jestem tym Polakiem, który robi zdjęcia wszystkiego, gdzie tylko jedzie na wakacje, nie?
All fully compatible, of course. That's just good engineering.
No tak, nie mam ABS-u, bo mam wyłączony, ale poradziliśmy sobie jakoś.
Made an auto shop with a working dyno and a teeny tiny oil can and wrench to tune up your cars. I played with it. It wins.
Wbrew pozorom, jak się tak jedzie normalnie tym autem, to nawet jest przyczepne.
<laughs> Can't argue with that.
Ma dwa silniki, łącznie 1400 mocy, ma napęd na tył, a mimo wszystko da się to prowadzić.
As you know, nothing is more exciting than seeing cars racing side by side.
No tak, w sumie jego kształt na to wskazuje.
Hot Wheels made loads of accessories for this, including launchers for the start line, speedometers to clock the speed of passing cars, and finish gantries that could show which car had won. No cheating allowed. In the 70s, there were dedicated including the fast track, which was 3 lanes wide and had no dividers for risky overtakes.
Dobra. Obiliśmy się trochę o bandę, ale to było takie bezpieczne. 6 minut! Co jest? Dlaczego tak tym rzuca? Ja to czuję wszystko na kierownicy, jak mnie kopie. Wiecie, wygrając na padzie raczej tego nie poczujecie, ale no mnie tutaj w kostki kopie od palców.
Nowadays, there's even more fun stuff to play with. You've got figure eights, multi-story garages, rubber band kickers, and even giant sharks and dinosaurs that jump on the track. Why else do you think we got a giant dragon right here at the park?
No nie, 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 gdzie? Dobra, jest. Jesteśmy w celu. Okej. 6 minut?
So, why make your cars go really fast on plastic track?
I give up. Why?
So they go further when they jump off the end, of course. <laughs> Come on, let's go.
Ej, no to nie jest podobne do mnie.
Epic. <laughs> I'm riding along with you for this bit.
Bo on powiedział, że się poddaje. Ja bym się nie poddał. Lubię adrenalinę.
Ja mam 100 metrów skoczyć na jedną gwiazdkę. Czy pewnie na 3, na jakieś 200 coś albo 300.
Punch it! Let's see the twin mill fly.
No. Czyli wylądujemy na ziemi, okej.
Off the end of the track.
323 metry. Uwaga, będą 3 gwiazdki?
Oh yeah! All the thrill seekers at the academy will be talking about that one.
Nie ma 3 gwiazdek. Kurna chata. Co? Ale, what the fuck, patrzcie tego buga. Skok na 324 metry, 3 gwiazdy na 366 milionów. Teraz damy radę. Dobra, teraz bez problemu. Już mam szybszą, większą prędkość przy wyjściu.
Let's see the twin mill fly.
No oczywiście, że tak.
Thankfully, our cars have real suspension.
Prawie 3 paki. No, 372. No i pięknie. Dobra, słuchajcie, mam nadzieję, że dzisiejszy odcinek wam się podobał. Jeżeli tak, zostawcie łapkę w górę. Ja was zaproszę jeszcze na mojego Instagrama oraz na mojego szanownego TikToka, do których oczywiście linki macie w opisie. Do zobaczenia w następnym odcinku z Hot Wheelsów oczywiście, który przejdziemy, bo mamy jeszcze bardzo dużo rzeczy do zrobienia, do obadania. No ja sobie tego nie odpuszczę. A ja wiem, że znajdzie się garstka osób, która powie, że oni chcą to obejrzeć i ja muszę to nagrać. Także nie ma problemu, dla mnie to sama przyjemność. Trzymajcie się i do następnego razu. Cześć!
What?